Witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku z cyklu Daily Vlogi, ale będzie to vlog połączony z pogadanką, tak, z pogadanką. Mam tutaj kawusie, także zróbcie sobie również. Dawno nie piłam kawy, odkąd wróciłam, to chyba ze trzy kawy tylko wypiłam, a to już no, tydzień jest, odkąd wróciłam z Polski. Tak byłam, wiecie, zagoniona i tak dalej, że dopiero teraz tak naprawdę siadłam. Malutka tutaj się ze mną droczy, a, a reszta dzieciaków pojechała z tatą do takiej ogromnej bawialni, do takiego kompleksu dla dzieci ogromniastego. Tam jest pełno zjeżdżalni, różnych tam obiektów dla dzieci, między innymi też obok zaraz jest też dla starszych dzieci, są wspinaczki linowe, także coś Maxa w tym kierunku ciągnie, bo był ostatnio na Zielonej Szkole i tam w lesie były te wspinaczki. A tutaj też są takie właśnie fajne, fajne obiekty dla dzieci, takich aktywnych. Także super. No, a ja mówię, chwilę sobie posiedzę, odpocznę i Wam może poopowiadam, jak było w Polsce. W Polsce było zarąbiście. Naprawdę zawsze jak lecę do Polski i mam odpoczywać, to tylko tak mówię, że będę odpoczywać, ale ja wcale nie odpoczywam, bo jestem po prostu tak zalatana, zabiegana, tu sklepy, tu znajomi, tu coś tam, tu coś tam, zawsze coś się dzieje, kochani. No i miałam tylko dwa tygodnie na to, żeby pozałatwiać tam sprawy, ogarnąć wszystkich znajomych i rodzinę. Jakieś tam zakupy zrobiłam i naprawdę jestem mega, mega zadowolona. I powiem Wam, że zawsze będę wspierała i chwaliła Polskę. Nie zgadzam się z takimi powiedzonkami typu, nie wiem, że Polska jest daleko sto lat za murzynami, jakieś takie teksty tego typu. Tutaj nieraz słyszałam od Anglików, że Polska to taka jest B, że taka bidna i taka w ogóle, wiecie, no nierozwinięta. I absolutnie się z tym nie zgadzam. Uważam, że Polska jest bardzo rozwiniętym i samowystarczającym, wystarczalnym krajem, pięknym krajem, z pięknymi widokami. Nigdy nie zarzucę Polsce, że mm, mają złych specjalistów, wręcz przeciwnie, jeżeli bym miała na przykład porównywać angielskich specjalistów od polskich, no to Polska jest naprawdę na pierwszym miejscu. Czy to w budownictwie, yy, oczywiście też zawsze się yy, znajdzie ktoś tam, że fuszerkę odwali, ale to w każdym kraju. Ale ogólnie mamy super dentystów, ginekologów, yy, mamy, kochani, Super kosmetyczki, fryzjerki z dużą wiedzą, bo to nie tylko chodzi o praktyczną stronę. Sama też y, szkołę kosmetyczną kończyłam i pracowałam w salonach i tak dalej, także mam jakieś takie porównanie, jak to było też w Hiszpanii, bo w Hiszpanii też pracowałam w salonach, także wiem, że y, mm, naprawdę Pols-, no ślicznie, ślicznie, polskie kosmetyczki, fryzjerki, y, dentyści i tak dalej mają ogromną wiedzę, y, dużą też praktykę i tak dalej. No tak jak mówię, też znajdą się tacy specjaliści, co fuszerkę odwalą, ale ogólnie naprawdę ja jestem pod wielkim wrażeniem Polski. Mamy naprawdę dobrą gospodarkę, dobrych rolników, tylko wszystko teraz jest niszczone przez cała Unia Europejska i tak dalej, te, te wszystkie przepisy, jakie porobili, to co elity chcą teraz zrobić z całym światem, jak pozbawić nas jedzenia i tego wszystkiego, w którą to stronę teraz zmierza, żebyśmy jedli cały czas trucizny, a oni wszystko najlepsze. My mamy nie latać samolotami, nie poruszać się samochodami, bo emisja C O dwa za duża, dwutlenku węgla, że to takie niebezpieczne dla planety. Podczas gdy my nie możemy nic, to po prostu elity odrzutowcami sobie latają, jedzą wszystko co najlepsze, mięsko najlepsze i tak dalej, a u nas chcą ym, niestety że wprowadzić sztuczne mięso, które już jest w sumie na rynku od, od dawien dawna tak naprawdę. My nawet nie mamy chyba świadomości. I teraz wprowadzili w Unii Europejskiej to, że kochani, żebyśmy jedli sobie insekty. Jakieś chrząszcze, chrabąszcze, czy tam wiecie jak to nazwać, jakieś yy, larwy, co niby mają dużo białka, no może i mają, ale ile mają w sobie różnych takich toksyn, alergenów. Teraz ja się nie dziwię, czemu ludzie chorują non-stop, to mają astmy, to problemy z płucami, to coś tam, to coś tam, yy, jakieś stany zapalne, bo po prostu wpierdzielamy niestety yy, no, zmiksowane te insekty, które są w białej mące. To niby ma być zaznaczone, że to będzie, i to, i to ta mąka jest teraz droga, ta mąka jest droga z tych insektów, tych larw, ale ja uważam, że już od dobrych kilkunastu lat my to jemy i nawet o tym nie wiemy. To dodają nam do czekolad, do ten chocobons takie różne są, Dodają nam, nam do mąki, do, a wiadomo, co z mąki robicie, to robicie y, makarony, pizzę, inne rzeczy. Masę, masę tych, tych brudactw, tego wszystkiego po prostu nam wpierniczają do jedzenia. Jeszcze do tego zatrute powietrze, woda pełna floru i chloru i tak dalej, i tak dalej, i metale ciężkie w ziemi i to wszystko także yy, obijają nas z każdej strony truciznami. No niestety taka jest prawda. Yy, a oni sami sobie latają, podróżują, a nas chcą tego pozbawić. Co, kochanie? No ślicznie się bawisz. Także tak, nie dam złego słowa powiedzieć na Polskę. Ma przepiękne krajobrazy. Yy, naprawdę super specjalistów. Yy, dobre jedzonko. Jest naprawdę czym się szczycić, czym się pochwalić. Yy, jesteśmy, my Polacy jesteśmy bardzo gościnnym, takim przyjacielskim narodem. Oczywiście zawsze się jakieś tam jednostki znajdą, tak, które są nietolerancyjne, takie i takie. Może jesteśmy mniej tolerancyjnym narodem, jeżeli chodzi um, o tęczowe takie te rzeczy, czy tam jakieś takie, wiecie, um, poważne sprawy. Wiecie, co mam na myśli. E, ale ogólnie jesteśmy narodem bardzo um, przyjacielskim, pomocnym. No chociażby nawet ta pomoc dla U to jest naprawdę bardzo dużo. Myślę, że żaden kraj by się nie podjął y, takiej pomocy, y, żeby żaden kraj tak nie wpuszczał ludzi, jak, jak my to robimy. Y, Anglicy tutaj mają swój limit, y, ile tam ludzi mogą wpuścić, tam w innych krajach to samo, kontrolują to, a u nas po prostu no, ludzie wchodzą, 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 jest nas coraz więcej z różnych nacji. Ja nie powiem, bo ja jestem za multikulti i tak dalej, ale ja też widzę tam kilka zagrożeń, tak mnie się przynajmniej wydaje. Może Polska, wydaje mi się, że Polska czasem jest taką trochę takim naiwnym narodem, takim dającym się wykorzystywać. Ale ogólnie ja uwielbiam polskie kosmetyki, polskie fryzjerki, kosmetyczki. No naprawdę super. Słodycze polskie. Chociaż powiem Wam, że już jest masę firm, które niestety nie są już polskie, a myślałam, że są polskie. Na przykład ten Morliny były polskie, już nie są. Chyba Chiny przejęły.
Co tam? Wedel. Wedel był polski i mieli przepyszne wyroby, a teraz Wedel już niestety też nie jest polski i większość firm nie jest przejętych po prostu przez firmy zagraniczne i co mi się właśnie to nie podoba, że sobie na to pozwalamy. Mamy wspaniałych rolników, ale wszystko to się zmienia niestety, bo są takie teraz obostrzenia, takie nakazy, takie ustawy wymyślają, żeby po prostu tych rolników pogrążyć coraz bardziej. No, firmy niestety się zamykają, ale to też jest na całym świecie teraz. Także no ogólnie w Polsce mi się bardzo podobało, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Odpoczęłam mimo wszystko. Miałam taki spokój, wiecie, wstawałam, o której chciałam, chociaż wcześniej wstawałam, bo zawsze miałam coś do zrobienia, do podgonienia, ale to nie jest to samo jak, wiecie, macie rabiate dzieci i zaraz trzeba do szkoły, tu trzeba zaraz obiad gotować, tutaj to, tutaj to i wszystko tak co do minuty wyliczone. I taki, taki jakby psychiczny taki niepokój, wiecie. A jednak w Polsce, no tak psychicznie trochę odsapnęłam, odpoczęłam, tak? Nie musiałam się tak naprawdę nigdzie śpieszyć. Jak, jakaś taka spokojna ta głowa była, chociaż z tyłu głowy jednak myślałam o tych dzieciach. Wiadomo, gadanie na WhatsAppie to nie jest to samo jak na żywo, no ale przebrnęliśmy wszyscy, dzieci były tak stęsknione, misiek to samo, wszyscy się stęskniliśmy za sobą. Czasem powiem Wam, że taka rozłąka jest nawet potrzebna. Nawet potrzebna, powiem Wam. Ale nie za długa rozłąka, bo myślę, że wiele może nauczyć każdego z nas. Także, no powiem Wam, Polska jest super i naprawdę niczym teraz nie mogłabym zaskoczyć nikogo. Przyleciałam i tak, no co kupić tam, nie wiem, rodzince i tak dalej. Teraz to niczym nie zaskoczysz. Teraz to po prostu tylko kapuchę wziąć ze sobą i ewentualnie zabrać na zakupy i niech sobie wybiorą co chcą, bo wszystko jest już w Polsce, europejskie, także niczym nie zaskoczysz. No tam coś nieraz angielskiego może mogę kupić, jakieś czekoladki, ale tak to, to po prostu, no, no nie wiem, czym można jeszcze zaskoczyć. Ym, mamy piękne ciuchy. W, w butikach patrzyłam i w tych, w tych, powiem Wam, centrach handlowych, no piękne rzeczy, polskie firmy, ale takie drogie, takie wysokie. Co, kochanie? No widzę, bardzo ładnie.
Takie horrendalne ceny, że po prostu mówię, za jedną bluzeczkę, która mi się bardzo spodobała, no to mówię sto osiemdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia za jakąś zwykłą, cieniutką bluzeczkę. Mówię, nie ma sensu. Ja się nastawiłam już y, tym razem, że będę kupowała dużo kosmetyków. Polskich kosmetyków, gdzie tutaj trzeba płacić za cło i tak dalej. No i wysłaliśmy, znaczy moja rodzinka wysłała mi paczkę i są teraz takie problemy z tą paczką z Polski do Anglii, no bo wyszliśmy z Unii, ten Brexit był i tak dalej. Także powiem Wam, to wszystko i cła, i w ogóle ta cała teraz biurokracja jak gdyby. Straszne problemy, także z jednej strony naprawdę się cieszę, że zrobiłam to rozdanie w Polsce. Akurat <laughs> wylosowałam osobę z Polski i od razu wysłałam, także nie było żadnego problemu. Chyba na drugi dzień czy dwa dni później już paczka była u tej osoby. Mam nadzieję, że Ci się, kochana, sprawdza ta paczka, te kosmetyki i tak dalej. Ale mówię, jakby to była osoba z Anglii, no to yy, tak pomyślałam, że po prostu zabiorę do siebie i łatwiej mi będzie wysłać z, yy, no, na terenie Anglii, tak, będąc w Anglii, niż z Polski do Anglii. Bo teraz takie są problemy, nie wiem, czy ta paczka mi dojdzie, czy nie. I ceny są teraz kosmiczne, yy, więc nie wiem, ile mi przyjdzie zapłacić, ile to cło będzie też kosztowało i tak dalej. Nie mam bladego pojęcia, ale tak bardzo chciałam te polskie kosmetyki, bo tutaj jest taki lichy wybór w Anglii. Są na internetach, są nieraz tam na, na tych stronach, na Facebooku i tak dalej, ale tutaj no, w Polsce są, jest dużo większy wybór, tak? Więc co mogłam, to wzięłam większość rzeczy teraz w paczce tej, w tym głównym bagażu, a resztę po prostu mam wysłane. Nawet ubrania zostawiłam i mówię, najwyżej ubrania jakby co, no to mogą zostać, sobie następnym razem wezmę czy, czy coś. To specjalnie brałam takie ciuchy, które ewentualnie mogę zostawić w Polsce i nie będzie mi ich szkoda. A tak to ciuchów nie kupowałam oprócz jednych spodni, które mam na sobie z siedemdziesięciu złotych, przecena na trzydzieści pięć złotych w takim butiku, welurowe, fajne takie do chodzenia. A tak naprawdę ciuchów to ja mam masę, na, nie chcę wydawać pieniędzy teraz tak na ciuchy, bo w sumie ja tu nigdzie nie chodzę, ja tylko do szkoły i z powrotem, gdzieś na spacer, gdzieś tam się pojedzie do jakiejś restauracji od czasu do czasu, ktoś do mnie przyjdzie, ale wiecie, my wszyscy tak na luzaka jesteśmy ubrani. Także powiem Wam, jeżeli chodzi na przykład o to, o Polskę, trzeba, musimy zacząć Polskę doceniać. Ja uważam, że Polska wysoko stoi, jeżeli chodzi o usługi, o to, o tamto.
Nawet powiem Wam, że kilka osób w moim otoczeniu, które poleciało pierwszy raz do Polski, Anglicy, byli pod mega wrażeniem. No jeden poleciał do Wrocławia, inni gdzieś tam do Gdańska, inni byli w Krakowie i byli pod wrażeniem, że wow, jak było fajnie, wow, jak wy tam macie pięknie, ale dobre jedzenie, jak super, jak super, jak super. No widzicie, bo to tak jest, jak nam łatkę przypną, dobra, bo tam się znajdzie jakiś żulek, jakiś, nie wiem, kombinator, oszust, yy, jakiś kryminalista, no to ludzie po prostu, yy, no telewizja też rozdmuchuje takie rzeczy. Też często jest tak, że w mediach mówią nieprawdę yy, o Polsce, no i tak rozdmuchują i potem myślą, że my Polacy tacy jesteśmy i jacyś niedorozwinięci umysłowo i nie wiem, co tam jeszcze wymyślą. Także nie, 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 nie. Polska naprawdę jest super krajem, tylko że no przez lata była rządzona, źle zarządzana i wyszło jak wyszło, tak? Większość ludzi powyjeżdżała, bo nie widziała perspektyw. Co, kochanie? Czekajcie chwilkę. No i powiem Wam, że po prostu przez lata Polska była no, za, zarządzana przez niewłaściwych osobników. No i wyszło jak wyszło. Ale tak, większość ludzi wyjechała, wiadomo, lepsze zarobki, jakoś tak adekwatnie zarobki do, do życia i tak dalej, do opłat, jakieś takie lepsze perspektywy. Ja powiem Wam, wyjechałam tak szczerze mówiąc z takiej ciekawości, za światem, za tym, za tamtym. Jakbym miała teraz wrócić czasem, czy bym wyjechała, czy nie? Nie wiem, czy bym wyjechała, powiem Wam. Mnie w sumie nie brakowało, bo ja miałam pracę, ja miałam takie normalne, jak gdyby stabilne życie. No fakt, że nie było jakichś luksusów, ale, ale aż tak to nie narzekałam. Po prostu bardziej tak, u mnie to była taka ciekawość, tak? Czy ja się sprawdzę w innym kraju, co i jak. Tak zawsze, wiecie, mówili o Anglii, o Ameryce, o tym, o tamtym, jak to super i w ogóle. No i to była taka ciekawość, taka, takie sprawdzenie się, tak? No i co, jak już jestem, ja już tu wsiąkłam w to towarzystwo, w ten kraj i mnie się dobrze żyje. Ja nie narzekam absolutnie, ale jeżeli chodzi o Polskę, to Ja jestem dumna z Polski. Ja jestem dumna z Polski. Mimo wszystko, wiecie, tego, co gadają na świecie. A może tak gadają w telewizjach i tak dalej, bo tak naprawdę Polsce zazdroszczą tych, tych, tych pięknych krajobrazów, tego wszystkiego, że Polska sobie jest w stanie sama poradzić i tak dalej. Nie musi wcale być podpięta, wiecie, pod te wszystkie unie i tak dalej. No dobra, kochani, będę kończyć, nie chcę Was za bardzo zanudzać dzisiaj. E, tak jak mówiłam tam w ostatnim filmiku, szykuję filmik na temat, kochani, proroctw królowej Saby, która żyła osiemset, osiemset lat przed narodzeniem Chrystusa. Przepowiedziała oczywiście jego narodziny, no i to, co się będzie działo te dwa tysiące lat później i tak dalej, całą tą przyszłość i to, co teraz się dzieje akurat na świecie, to jest to tak przerażające, powiem Wam. Także będę chciała nagrać taki odcinek. No. Także zobaczymy. Może jakieś urywki Wam dam, jak były dzieci dzisiaj tam w tej, w tej bawialni. A tak to póki co to będę kończyć, bo nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo jak długo, godzinę. Więc powiedziałam to, co chciałam powiedzieć. No, jestem ogólnie zadowolona z tego wyjazdu do Polski. Myślę, że to mi dobrze zrobiło. Myślę, że takie wypady czasem są potrzebne, czy nawet na weekend gdzieś wypaść, tak? Bez dzieci, czy cokolwiek. Oczywiście jak ktoś, kto ma się, może się nimi zająć, ktoś taki zaufany, komu możecie te dzieci powierzyć, bo wiadomo, że jakiemuś tam Kowalskiemu, obcemu, no to nie za bardzo, tak? No. Super. Super, kochani, będę kończyć. Jeżeli uznacie, że ten filmik jest dla Was w jakiś sposób wartościowy, to, no to kochani, zachęcam do lajkowania oraz subskrybowania mojego kanału. Także trzymajcie się i, i życzę Wam miłego weekendu. Papa! Papa, nawet Szalotka mówi papa. No, no, papa. <laughs> Trzymajcie się, pa.
What?
A co robiłaś dzisiaj w szkole?
I have beautiful school.
Co miałaś w szkole?
I drink in it.
No piłaś. I co jeszcze robiłaś? Pisiu, pisiu robiłaś?
Yeah.
You painted? Malowałaś? Tak?
Paint and picture picture.
No całą buzię masz popisaną. Co żeś robiła? Make-up sobie robiłaś?
Yeah.
Fajnie było w szkole?
School.
Nie, nie idziemy teraz do szkoły, idziemy teraz do domku, bo jest bardzo zimno. Let's go.
Zobaczcie, kotek przyszedł za nami jakieś dwieście metrów. A to jest z takiej naszej sąsiadki dalszej kot. Naprzeciwko tych sąsiadów tam była jakaś bójka i ten kot strasznie miauczał. Nie wiem, czy ktoś go kopnął, czy coś. Masakra. Tam non stop gdzieś jakieś bójki są w tamtych rejonach. Także tu się...
Mommy, you forgot about the surprise.
Dobrze, to mi zaraz pokażesz, co masz. Zjedz sobie galaretkę i zaraz mi pokażesz. Oskarek mi coś przyniósł, chyba mi coś narysował. Także cieszę się bardzo. A Maksiu dostał znowu certyfikat. Bardzo się cieszę. A nawet dwa. Patrzcie, jaki kotek jest głodny. Hmm, hmm, hmm. Patrzcie, słyszycie kota? Już się wścieka, że ten ma, ma jego miskę z jedzeniem. O, niebezpiecznie się robi. Widzisz? Ten czarny kotek nie chce, żebyś tutaj był. To niedobre kocisko. A ty jesteś taki ugodowy kotek, tak? Wszystkich kochasz. Hmm. O, jaki przestraszony, biedny. Zaraz was tu rozdzielę. No, moi drodzy, muszę wygotować wszystko, co jest tutaj w lodówce. Mam sporo papryki. Wykorzystałam mięso mielone, mam sporo pieczarek, także też muszę to wykorzystać. Ser mozzarella. Coś tam porobię z tego. Może zrobię takie papryczki faszerowane z części, a z drugiej części jakieś spaghetti. No i ewentualnie leczo mogę jeszcze zrobić. Piszcie, co można jeszcze z papryki zrobić. Może macie jakieś pomysły. Do tego zaraz dołożę marcheweczkę, szczypior mam gruby, cebulka, czosnek. Mam jeszcze jakieś tam koncentraty pomidorowe. Pomidorów dużo mam, także muszę, muszę to wszystko, kochani, wykorzystać.